Siemanko widzowie, kampania potworów już za chwilę się kończy, więc dzisiaj mamy ostatnią szansę tak naprawdę, żeby trafić Mekambę tego, tego Road to the... Nie, to nie jest Road to the Final, to jest Team of the Group Stage chyba. Takiego Neymara czy Hochlanda, ale ponadto znam już całą drużynę FUT Birthday, tylko nie wiem, o której ten odcinek wejdzie tak naprawdę i nie wiem, czy przecieki będą przeciekami, czy tylko omówieniem tych kart, ale no powiem wam, co wyjdzie, żeby kto oglądnie wcześniej, to będzie sobie wiedział. Mam parę paczek, ale też jest bardzo fajne S B C, a mianowicie ważne mecze. I no, ważne mecze powiecie, spoko, nie? Ważne mecze zawsze normalne S B C, ale masz wymienną paczkę za sto tysięcy za ważne mecze i no to już jest coś, to naprawdę jest coś. Kilka pików zrobię, bo mam trochę tych non-rarów jeszcze do przepalenia. A wy zostawcie łapeczkę w górę, jak wam się materiał spodoba, oczywiście subskrypcję, żeby kolejnych nie przegapić, a my widzimy się za chwilę. Zrobię piki i wam powiem przecieki. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki, a do każdego zamówienia powyżej dwustu złotych macie od stu do dwustu tysięcy monet gratis. W sumie to po zrobieniu drugiego pika wpadłem na to, że te karty, które teraz przepalam w pikach, mogą się przydać tam do <laughs> ważnych meczy, więc e, otworzę te dwa piki na szybko i no najpierw zrobimy po prostu ważne mecze, otworzymy te paczki, co mam w sklepie, później mielimy piki i standardowo spróbujemy trafić Ronaldinho jak codziennie. Może to rozbudowa osiem trzy plus razy dziesięć jakieś wiadą, bo osiem dwójek już nie mam, osiem jedynek już też praktycznie nie mam, więc informy skąd wezmę nie wiem, najwyżej jednego kupię, ale jak wejdę w klub, to sami możecie zobaczyć, że wszystko jest tutaj na bieżąco oddawane. osiem czwórek trochę jest, osiem czwórek trochę, no w sumie nie, myślałem, że mniej tego zostało, to coś da się z tego jeszcze skminić, ale miały być przecieki na start, więc dajcie mi tylko zmienić ekran, a drużyna FUT Birthday ma wyglądać w ten sposób. Pierwsza drużyna FUT Birthday, nie wiem, czy tutaj jest zawarty mini release, pewnie niektóre z tych kart tutaj mają być właśnie w mini release, ale niektóre karty mają mieć dwie swoje wersje i to jest naprawdę ciekawe, bo jedna wersja z pięcioma gwiazdkami sztuczek, a druga z pięcioma gwiazdkami słabszej nogi. Na przykład to widzicie, że Messi ma mieć pięć na pięć, ale jak będzie to nie wiem, jeżeli ktoś chce, to niech sobie zapauzuje i dokładnie karty sprawdzi. No nie będę się jakoś nad tym mega rozwodził, bo też nie wiem, czy to jest przeciek, znaczy to jest przeciek, <laughs> tylko nie wiem, czy to będzie przeciek, bo nie wiem, o której ten materiał się pojawi, ale dalej, jeżeli nie wiecie o tym, to już wiecie, że mają być ikony. W pierwszej drużynie Gullit, Henry, Carlos Alberto, Van der Sar i Blanc to naprawdę brzmi bardzo dobrze, nie? Wiadomo, Bergkamp, jakieś Klose i tak dalej, ale no Gullit, Henry naprawdę będzie co trafiać, nie? Będzie co trafiać, może jakoś jakimś cudem za FUT Champions wymienny by wypadł, ale No, no jak będzie, zobaczymy. No jeszcze FUT Champions nie zaczynałem. Zacznę sobie pewnie po zmontowaniu odcinka, bo nie chcę mi się na razie tego grać. Jak już mam zagrać FUT Champions cały piątek i całą niedzielę, żeby zdążyć na paczki z ikonami, trochę kasy jeszcze sobie dorzucić do portfela, no to myślę, żeby zacząć po południu. Ludzie wracają ze szkoły, z pracy, więc powinno być prościej, bo nie będą grały wtedy prosy, tak mi się wydaje. I będzie większa szansa na trafienie takiego zwykłego gracza, nie jakiegoś prosa, który mi wsadzi dziesięć goli i, i, i podziękuję za grę. Ale jedziemy z tymi pakami. Na sam początek dostajemy osiem trójkę. Rodri- no to był Rodriguez w ogóle? Ciekawe w ogóle, czy ja mam karty na ważne mecze, żeby to zrobić, bo wydaje mi się, że w klubie mogę mieć <laughs> lekki deficyt. O, pop osiem osiem z jakiejś paczki losowej, to, to pominąłem, ale mogę mieć jakiś tam mały deficyt tych kart i, i naj, najwyżej się dokupi, nie? No bo ta paczka za sto tysięcy wymienna za ważne mecze i w tej paczce nawet powinna być gwarancja jakiegoś overalla. O, Parejo to, no może o informa go oddajmy. Albo nie, na razie nie, bo Parejo to wymienny, niech wymienny pójdzie na listę. W sensie w klubie miałem wymiennego, ale paczka za sto tysięcy za ważne mecze i w takiej paczce jest już gwarancja overalla, więc no może jednak coś sypnie w końcu, no wypadałoby chyba. Belgia, S P, De Bruyne, bramkarz Castells, no nie Courtois. dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt plus, ciekawa paczka, ale zawartość chyba, no chyba nie bardzo, bo, bo, kto to w ogóle jest? Ja, ja nawet nie mam pojęcia, co to jest za karta. O baben. No to zabierzmy się za ważne mecze. Zrobimy sobie tak, budowanie składu cyk, Premier League i... I zmielimy to tak, żeby było dobrze. No, nie chcę tutaj Rubena Dias. Nie chcę tego oddawać w ogóle. W ogóle tak teraz patrzę i te paczki za ważne mecze, nawet za składowe nie są takie złe, bo no, zazwyczaj były dużo gorsze. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, ale wydaje mi się, że serio, te paczki za ważne mecze wcześniej były dużo, dużo słabsze niż są teraz. Wiadomo, że chodzi też o etap gry i tak dalej, nie? No, na późniejszym etapie gry wiadomo, że lepsze paczki dodadzą, ale no poważnie, no to, to aż za dobre nagrody mi się wydają jak na ważne mecze. No i zrobione mamy ważne mecze. Pytanie, czy zarobimy na tym. Znaczy, zarobić na pewno zarobimy, bo wydałem całe tysiąc czterysta coinsów na dwie karty, ale no pytanie, czy faktycznie te paczki lepsze coś zwrócą. Aha, to nie jest paczka za sto tysięcy. To, to coś mi się pomyliło, bo to jest duża złota paczka piłkarska premium po prostu. Czyli delikatnie lepsza niż ta za pięć dych. No to, to przepraszam widzowie za, za pomyłkę, ale fail. Esio Holandia, Virgil... Botman, no Botman, bot. Ta paka miała być za sto ka, ale coś mi się pomyliło, więc jest inna. Nie ma karty specjalnej niestety, ale może walkout... O Jezus, Hiszpania na pas. No klasik, klasik. Przed tymi pikami jeszcze dwa informy na szybko zrobiłem, żeby były w razie co do ikony, jak z pików nie wypadną, bo z tymi informami z pików, no jak ostatnio widzieliście zapewne, jest ciężko. dwa osiem pięć informy, no nie za wysoko, ale i tak bez różnicy chyba. A tu jakiś pik osiem trzy plus jest, a może te porobimy? Ja zapomniałem o tym piku, że on w ogóle istnieje. Tu potrzeba jedenaście złotych kart i Jedną rzadką, dobra. I za to brązową paczkę dają. Wydaje mi się, że to S B C już kiedyś widziałem. A tutaj potrzeba dwóch rzadkich i mamy osiem trzy plus pika. Za to, co tu przepaliłem, to cztery piki powiedzmy dałoby radę zrobić zwykłe, ale to jest jeden z czterech i mamy... Ty, po co robić piki osiemdziesiąt plus? Zrobię jeszcze dwa takie. I prawie wszystkie karty, które miałem na piki poszły. Mamy trzy osiem trzy plus piki łącznie, a gdybym zrobił zwykłe, to byłoby z dziewięć albo z dziesięć zwykłych, więc zobaczmy, czy było warto. osiem trzy plus pik kolejny. Okej. No, a drugi? Proszę, coś? Nie było warto jednak. Pop. No, no Pop zbejtowała. No i widzowie, daily ikona jest gotowa. Ronaldinho chciałbym, no cokolwiek, żeby się zwróciło tak naprawdę bym chciał. Jeszcze jakieś czternaście syf paczek się nazbierało. Dwie brązowe, cztery brązowe, aha, sześć jednak brązowych. E, co to jest za karta? To z brązowej paczki wypadło. Aha. Taka fajna ten, taki fajny kolor. A to Libertadores, to Sudamericana inna. Tak jak się spodziewałem, z tych syfiastych paczek nie wypadło zupełnie, zupełnie nic, także resztę wywalamy, duplikat na Quixel. No i co, z ikony, narodowość Brazylia, żeby były emocje, Francja, ewentualnie jeszcze Portugalia, no albo cokolwiek innego dobrego, nie? Jedziemy, jedziemy, proszę bardzo, co wyskoczy? Brazylia jest? S P O jest? Jak to jest Thunderstruck Ronaldinho? Proszę! No proszę! No jest kaka. No jest kaka, nie? Ja pierdzielę, tak blisko Ronaldinho to jeszcze nie byłem. No, no kaka spoko, nie? Ale... No wyobraź sobie, Thunderstruck Ronaldinho. Kurde, no. Ale tego kaki szkoda będzie przepalać i, i zastanawiam się, kogo stąd najmniej będzie szkoda. Najmniej szkoda będzie Baggio, więc Baggio najwyżej wyląduje do przepalenia gdzieś, a Kaka wchodzi na ławkę do, do sympatycznych kolegów poza Szewczenką, których już trafiliśmy z tej ikony. W sumie to chyba z dziesięć ikon już otworzyliśmy, tak mi się wydaje. I z kart, które jakkolwiek są grywalne, to no w sumie to jeszcze Baggio jest w miarę grywalny, to... To, to, to go dam, ale no, Pires nie jest, tak? Pires nie jest, z kart jakkolwiek grywalnych mamy takie, jak na razie trafy. Mam nadzieję, że to się zmieni po zagraniu FUT Champions, bo no mam zamiar wbić trochę winów i zrobić ze trzy ikony za hajs, który za FUT Champions wpadnie. Jeszcze tam chyba jakieś dwie ikony inne były, ale no ja już przepaliłem, więc, yy, więc no. A ja wam dziękuję widzowie za oglądanie dzisiejszego materiału. Oczywiście łapkę w górę, jeżeli ci się podoba i subskryber, żeby nie przegapiać kolejnych. Pozdro i, i do juterka. Mam nadzieję, że FUT Champions wbije jakiś dobry bilans i nie skasztanie.